Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, niepokalane serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu.
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Katechizm Rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa V, potem Klemensa XIII, wydany Jasło czcionkami drukarni Stigera, 1866 rok. Czytam z tomu trzeciego, części czwartej, punktu rozdziału 13. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, tu zredagowany daj nam dzisiaj chleba naszego powszedniego, punkt 17. Owo dzisiaj, quotidianum, dzisiaj. To słowo dziś co znaczy? To słowo powszechną słabość nam przypomina, bo któż jest między nami ludźmi taki, co by się nie spodziewał, że swoją własną pracą przygotuje sobie dostatek rzeczy do życia potrzebnych. Jeżeli nie na długi czas, to przynajmniej pomoc takową, za którą by od dnia do dnia żyć mógł. Lecz Pan Bóg ani takowej ufności nie dopuszcza nam, który przykazał, abyśmy na każdy dzień pokarmu od Niego żądali. Co On dlatego uczynić raczył i tak to rozumieć mamy, iż gdy powszedniego chleba potrzebujemy wszyscy, abyśmy też na każdy dzień, wszyscy i każdy z osobna używali tej pańskiej modlitwy. A to powiedzieliśmy o tym chlebie, który usty przyjęty żywi i wspiera ciało i który też, będąc wspólny wiernym i niewiernym, pobożnym i bezbożnym ludziom, wszystkim dawany bywa z dziwnej łaski Bożej, który słońcu swojemu dał wschodzić nad dobrymi, nad złymi i spuszcza deszcz na sprawiedliwe i niesprawiedliwe. Taka mi się refleksja wiąże, że być może ten rodzaj takiej radości, szczęścia, pociągu, który wiem o Panu, że Pan czuje, ja też się do tego bym przychylał w czasie pielgrzymek, na pielgrzymkach. Jest związany, że właśnie na pielgrzymkach, tych mówię o tych długich, do Gietrzwałdu, to quotidianum codzienna, ma konkretny, praktyczny wyraz. Wychodzimy rano, nie wiemy, gdzie dojdziemy, gdzie będziemy spać, w jakich gospodarze. Zwykle tak no, kto tak żyje, czy może nawet jest, że codziennie by się tak nie chciało żyć, a tutaj jest właśnie ta radość, że jednak się okazuje, że mamy gdzie głowę schronić, że dostaniemy jakieś jedzenie, że ktoś nas życzliwy przyjmie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, dzisiaj, każdego dnia mamy prosić. Jeszcze 18. punkt, chleb duchowny, który jest. Jest też jeszcze i chleb duchowny, o który też na tym miejscu prosimy, a znaczą się przez niego wszystkie rzeczy, którychkolwiek w tym życiu potrzebujemy dla całości i zdrowia duszy. Bo jako jest rozmaity pokarm, którym się ciało żywi i utrzymuje, tak też nie jest pokarm jednaki, który w sobie żywot duszy naszej zamyka. Bo i Słowo Boże jest pokarmem duszy. Albowiem mądrość boska mówi: pójdźcie, jedzcie chleb mój i pijcie wino, którym wam zmieszał. A kiedy Pan Bóg to słowo swoje, to jest pokarm, ten ludziom ujmuje, co zwykł czynić, kiedy się ciężko na złości nasze gniewa, wtedy powiadamy, iż morzy głodem naród ludzki. Bo tak jest u Amosa proroka napisano: puszczę głód na ziemię, nie głód chleba, ani pragnienia wody, ale słuchania Słowa Bożego. A jako to bywa pewnym znakiem bliskiej śmierci, kiedy ludzie albo jeść, albo pokarmu przyjętego zatrzymać nie mogą, tak też jest wielki znak zbawiennej utraty, kiedy albo nie szukają ludzie Słowa Bożego, albo mając go nie zatrzymują go i owego bezbożnego głosu przeciw Panu Bogu używają. No myślę Pana gest jest, że mieliśmy przed chwilą znak naszej mamy, tak? Z tego powodu Pan ten, że gdyby zawołanie było na posiłek do stołu, to by przyszła.
A trzeba zostać dłużej, posłuchać katechizmu i od razu się rodzi potrzeba, za którą trzeba iść. Prawdopodobnie jest to tak, jak tutaj jest na katechizmie, że materializm życiowy rodzi na koniec, że się nie potrzebuje mszy, słowa, Boga. Wszystko się jest, wyposażonym się jest. Protestantyzm wyposaża w wiarę, która jest silnym przekonaniem o swoim przekonaniu. A to nie jest wiara, która zbawia. A jako to bywa pewnym znakiem bliskiej śmierci, kiedy ludzie albo jeść, albo pokarmu przyjętego zatrzymać nie mogą, tak też jest wielki znak zbawiennej utraty, kiedy albo nie szukają ludzie Słowa Bożego, albo mając go, nie zatrzymują go i owego bezbożnego głosu przeciw Panu Bogu używają. Idź precz od nas, bo nie chcemy wiadomości dróg Twoich. W takim szaleństwie i takiej ślepocie dusznej są oni ludzie, którzy wzgardziwszy tymi, którzy im są porządnie przełożeni chrześcijańskiej powszechnej wiary i biskupami i kapłanami, odstępując od świętego rzymskiego kościoła, poddali się pod moc i naukę kacerzom, skazicielom Słowa Bożego. Co to jest posoborowie? To jest oddanie się w ręce kacerzy. Kogo? Żydomasonów. Odwiecznych wrogów Kościoła za poduszczeniem diabelskim. Jak ktoś był pobożny w posoborowiu, to był pobożny tą pobożnością. Tutaj. Buntu faktycznie przeciwko Bogu. W takim szaleństwie i takiej ślepocie dusznej są oni ludzie, którzy wzgardziwszy tymi, którzy im są porządnie przełożeni chrześcijańskiej powszechnej wiary, biskupami, kapłanami, a odstępując od świętego rzymskiego kościoła, poddali się pod moc i naukę kacerzom, skazicielom Słowa Bożego. Oczywiście wszystko dzieje się pod pozorem wypełniania posłuszeństwa. Posłuszeństwa ludziom sprzecznego z posłuszeństwem Bożym. Pan Bóg nigdy nie nakazuje i nie zgadza się, żebyśmy byli posłuszni herezji i heretykom. Odwrotnie, mamy czynić sprzeciw.
Jeżeli słyszymy, jak Ryś jest w stanie mówić o trzech grzechach przeciwko Duchowi Świętemu, kto powątpiewa o Bergoglio, kto powątpiewa o drodze synodalnej, kto powątpiewa o Soborze Watykańskim II, to o czym my mówimy? I to jest kardynał. To jest heretyk, kacerz pierwszej wody. Pierwszej wody. Pouczenia duchowne, ojciec Garrigou Lagrange, Reginald Maria Garrigou Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Palotinum Poznań, 1960 rok, z tego wydania czytam. Dalsza część z rozdziału Wpływ Maryi, pośredniczki. Rozdział 6. Co trzeba rozumieć przez wszechpośrednictwo? Do funkcji pośrednika należy w ścisłym znaczeniu, mówi święty Tomasz, zbliżanie i łączenie tych, między którymi jest on pośrednikiem, gdyż krańce łączą się przez to, co pośrednie. Łączenie ludzi z Bogiem w doskonały sposób właściwie jest Chrystusowi, który ich pojednał z Bogiem według słów świętego Pawła. W Chrystusie bowiem Bóg pojednał świat z sobą. A więc jedynie Chrystus jest doskonałym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, gdyż przez śmierć swoją pojednał rodzaj ludzki z Bogiem. To też gdy święty Paweł mówi jeden i pośrednik między Bogiem i ludźmi, człowiek Chrystus Jezus dodaje, który wydał samego siebie na okup za wszystkich. Nie wyklucza to jednak tego, że inni mogą być nazwani pośrednikami między Bogiem a ludźmi, w tym znaczeniu, że jako słudzy współdziałają w przygotowaniu zjednoczenia ludzi z Bogiem. W tym sensie, dodaje święty Tomasz, pośrednikami mogą być nazwani prorocy i kapłani Starego Testamentu, a także kapłani Nowego Testamentu jako słudzy prawdziwego pośrednika. Jako człowiek, mówi święty doktor czy święty Tomasz, Chrystus jest pośrednikiem, gdyż jest on jako człowiek między dwoma krańcami, poniżej Boga przez naturę, powyżej ludzi przez godność łaski i chwały. A ponadto jako człowiek łączy on ludzi z Bogiem, dając im nakazy i dary Boże, zadośćczyniąc i modląc się za nich. Jezus zadośćuczynił i zasługiwał jako człowiek zadośćuczynieniem i zasługą, które czerpały wartość nieskończoną z Jego osobowości Bożej. Jest tu podwójne pośrednictwo wstępujące i wstępujące, które polega na udzielaniu ludziom światła i łaski Bożej, na oddawaniu Bogu należnej czci i zadośćuczynienia za ludzi. Nie ma więc przeszkody, jak już powiedziano, aby poniżej Chrystusa byli pośrednicy podporządkowani Mu, pośrednicy drugorzędni, jak prorocy i kapłani Starego Zakonu dla narodu wybranego. Zastanawiamy się więc, czy w tym znaczeniu Maryja jest wszechpośredniczką dla wszystkich ludzi w rozdzielaniu wszystkich łask w ogólności i w szczególności. Święty Albert Wielki uważa pośrednictwo Maryi za wyższe niż pośrednictwo proroków, gdy powiada, i tu jest łaciński długi pasus, przetłumaczony jest na Maryja została wybrana przez Pana nie jako sługa, ale aby być włączoną w sposób bardzo szczególny i najbliższy w dzieło odkupienia rodzaju ludzkiego. Maryja została wybrana przez Pana nie jako sługa, ale aby być włączoną w sposób bardzo szczególny i najbliższy w dzieło odkupienia rodzaju ludzkiego. I dalszą część, daj Boże, będę czytał jutro nie, bo pielgrzymka, potem niedziela, daj Boże w poniedziałek. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce, duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Oddam.
Pośredniczko wszelkich łask, módl się za nami. Za tych, co umarli dzisiejszego dnia, requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen.
Za tych, co pomrą najbliższej nocy, Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
Amen.
Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.